U pacjentek, u których stwierdziliśmy chorobę resztkową, możemy obecnie zaproponować leczenie pooperacyjne, w zależności oczywiście od profilu biologicznego choroby, na którą zachorowała pacjentka. I w tych najbardziej agresywnych nowotworach mamy w tej chwili całkiem nowe możliwości leczenia. Oczywiście w przypadku H E R dwa dodatniego raka, raka piersi stosujemy tutaj spersonalizowane leczenie i dodatkowo w ostatnich latach pojawiło się spersonalizowane leczenie ukierunkowane molekularnie w połączeniu z chemioterapią, które charakteryzuje się bardzo dobrą skutecznością. Czyli te pacjentki, które nie miały tego szczęścia, że przedoperacyjne leczenie systemowe całkowicie zniszczyły nowotwór, możemy jeszcze poprawić im rokowanie poprzez zastosowanie również spersonalizowanej, ukierunkowanej terapii.